Witam serdecznie, z tej strony Grzegorz Marć, Akademia Hipnoterapii kropka p l. Jestem hipnoterapeutą i trenerem. E, chciałbym Wam powiedzieć o tym, w czym może pomóc hipnoterapia. Więc natrętne myśli. Kiedy mam natrętne myśli, jeśli masz natrętne myśli, to jest tak, że nie potrafisz się jej pozbyć. Cały czas wałkujesz ten sam temat. Jeśli masz coś takiego, że cały czas nie potrafisz uwolnić się od jakiejś natrętnej myśli, jeśli ma to podłoże lękowe, czyli że obawiasz się w tej sytuacji, kiedy nakręcasz się tymi myślami, że coś się stanie, że to, że tamto, i zaczynasz się bać w tej sytuacji, nie potrafisz się od tego uwolnić. Hipnoterapia jest idealnym narzędziem do pozbycia się tego, do uwolnienia się od tego, na odczucie spokoju, na takie poczucie bezpieczeństwa wewnętrznego, na uwolnienie się od tego. Pracowałem całkiem niedawno właśnie z takim przypadkiem i osoba już pod koniec sesji czuła pełne uwolnienie. Czuła się bezpiecznie z sobą, swoimi myślami. Poszła w życie po sesji. Dała informacje zwrotne, że jest naprawdę fajnie. Czuje się spokojna w sytuacjach, w których dawniej czuła dyskomfort. Czuje pełen luz. W zasadzie nie ma tych myśli. Czy myśli oczywiście w ogóle <laughs> i myśli o tym, że myślała, że kiedyś tak miała. Natomiast jest to totalnie neutralne uczucie. Czuje się silna, pewna siebie, spokojna. Tak właśnie działa hipnoterapia. Dlatego serdecznie zapraszam Was na Akademię Hipnoterapii kropka p l. Wybierzcie hipnoterapeutę dla siebie. Grzegorz Marć, Akademia Hipnoterapii kropka p l. Do zobaczenia.